Przepraszam, ile ta koszulka? 15 zł. 15 zł ta koszulka, moi drodzy. A można za 14,99? Kiedyś się udało. Ja już jestem w takim wieku, że bardzo bym chciał mieć dzieciaka. No, ale nie piszcie mi takich rzeczy, że o, dziwnie się interesujesz, pewnie coś jest na rzeczy. Bo jeżeli człowiek się stara, a na przykład mu się nie udaje, to może być mu przykro, nie? <laughs> Porządne materiały tam, a nie. Ej, okej, ja jutro wrzucam vloga, ale z tego, co jutro będzie na vlogu, to zrobię sobie intro do pozostałych vlogmasów. No, bo jutro jest taki właśnie, znaczy dzisiaj robię te choinki, więc tak, też sobie zrobię intro.
I zabrał list. <gasps> To znaczy, że Maja chyba była grzeczna.
Wziął list, to znaczy, że będzie chciał ci zrobić prezent.
Gdzie zostawił te ślady? O wow, faktycznie.
Patrz, a tu?
Oni nie pozwalają jej łączyć kropek, że ona nie ma czasu na własne myśli. No ona chyba już skojarzy, że jak wziął jej list, to no chyba przeczyta i będzie, i dostanę te prezenty. <laughs> Nie dają jej nawet sekundy pomyśleć, nie? Że ona no nie może sama rozkminić. Nie pozwalają jej.
Też zostawił ślady swoje?
Próbował wyjść, tak? Otworzyć
Nie pozwalają jej na przykład samej zauważyć, że o, tutaj coś jest, o, tutaj coś. Prowadzą jej narrację, nie dają jej pomyśleć. Tak się robi? Bo ja nie wiem, nie mam dzieci. Ale mam wrażenie, że jej no nie dają jej czasu na przekminkę jakąkolwiek.
Krótko.
Przyszedł, posprzątał w domu, zabrał list, żeby go przeczytać i żeby
Dzieciak fajny, ale turbo przebodźcowują go. No nie dają jej chwili, nie dają jej nawet zareagować. <laughs> Ona biegnie i o zobacz, zabrał list, o zobacz, tu jest ślad, o zobacz, to chyba był Mikołaj, a zobacz, jak wziął list, to znaczy, że to prezent weźmie. Zobacz, zobacz, tu śnieg, zobacz, to był Mikołaj, wziął... Kurde, no. Mam wrażenie, że oni te niespodzianki, ten śnieg to wysypują dla siebie, żeby samemu móc zareagować. No bo jej nie dają czasu w ogóle na to.
zrobić
Jedziemy do moich rodziców podtrzymać coroczną tradycję ubierania choinki i też tam spędzimy Mikołaja.
Ja jak będę miał dzieciaka, to będzie miał takie święta, już wam pokazuję. <laughs> Jezu. Och Boże.
Chris, no es que le ibas a pegar. No es que le ibas a pegar, Chris. Chris. No. Hey, baby, hey.
Promise you'll be good. You promise?
Yes, we promise. We promise. We promise. We promise. We be nice and we will promise. Yeah. Do I give him a hug? Yeah.
You want to give him a hug?
Bye.
You're not gonna give him a hug?
You don't give him a hug?
High five.
Hug, big hug. ¿Te vas a portar bien? Ya se va.
You're a mean one, Mr. Grinch. You really are a heel. You're as cuddly as a cactus, you're as charming as an eel, Mr. Grinch. You're a bad banana with
No to co roku jest taki trend, nie? Co roku jest taki trend w Stanach. Wyobraźcie sobie, jakby w Polsce ktoś tak zrobił, to o Jezu, jaka drama by była, ojej. Ojej. Ja jak kiedyś będę miał dzieciaka, to się z nim umówię. I mówię, ej, słuchaj, robimy taką akcję. Ja tu wejdę jako Grinch, ty masz 3 lata, ale słuchaj mnie. Mam nadzieję, że już jak będzie miał 3-4 lata, będzie mega kumaty. Robimy taką akcję. Wchodzę jako Grinch, ty udawaj turbo przerażenie. I później to wrzucimy do neta, ludzie będą mnie jebać, a później pokażę dalszą część, że z młodym było ugadane, nie? Że on płacze, a na końcu się odwraca i to prank. Ciekawe, czy czterolatek jest na przykład taki kumaty. To już zależy od dzieci, nie? Jeden jest, drugi nie. Ciekawe, czy ja będę miał ogarnięte dziecko, czy nie. I czy w ogóle będę miał dziecko. O. Za mały? Różnie, nie? Niektóre małe dzieci to już grają nawet w filmach.
a greasy black peel.
Lol. Nie no, ci to robią niezłą traumę. Ci to robią niezłą traumę. Ej, Wersow wyprzedziła mnie we vlogmasach, ona już ma 4, ja mam 2. Zobaczymy, kto w grudniu zrobi więcej.
I cały ten czas taki około tej okoliczności. Jestem bardzo ciekawa, jak Majuśka zareaguje.
A, ona 10 minutek zrobiła.
Jesteśmy zapakowani po A znajdziesz mi, proszę, białą.
Nie mam.
Nie masz białej? Chyba masz jakieś białe jeszcze też.
A proszę.
O super, to jest różowa, a jeszcze białą.
No ciekawe, znaczy to też inny wiek jest tych dzieci. No na razie ta Charlie wydaje się, że ma bardzo mocny charakter pod influencerstwo. No pewnie wszystkie będą pchane w kierunku influencerstwa. Maja, Aria, No i ta Charlie też. Jeszcze ten, Jay Dobrowski ma córki, nie? Ale on chyba ich nie pokazuje. Czy na Instagramie coś tam pokazują? Ja Instagramów tak nie śledzę.
Radusia, są pierożki.
Są! A już dawno nie było.
Widzisz? Jeszcze żurek zaraz. Majuśka tutaj się odnajduje w większości w zabawkach. Tu oczywiście ma inne. Także no. I zaraz będziemy działać z ubraniem choinki.
To powiem wam, że to też trzeba przestawić głowę do takiego nagrywania vlogów. Mi jest nawet ja się czuję jak debil, na przykład jak mam iść do na przykład miejsca publicznego i gadać do telefonu. Co innego jak masz operatora, bo to jest wtedy no, inna interakcja, nie? Że gadasz tak jakby trochę do tego człowieka, do kamery, a co innego jak chodzisz i tak telefon i bla, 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 bla. Ja sobie na przykład nie wyobrażam, że przyjeżdża do mnie rodzina, a ja gadam na przykład coś do mamy i jeszcze przy okazji, no nie wiem, jakoś tak dziwnie, nie? Że jak nawet coś tam nagrywaliśmy do Baby Jagi i wtedy z moją mamą, to i tak się tak dziwnie trochę czułem. Mimo że to nie ja. O nie wiem, jakoś to jest tak. Z operatorem jest inaczej, nie? Łatwiej. Może za granicą jakbym mieszkał, by mi było łatwiej, ale w Polsce to się czuję, że jak ludzie na przykład patrzą, a ja idę i bla, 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 bla do kamery, no to że myślą, że ale jesteś debilem, Sylwester. Ja jakby nie mogę się po prostu tak przestawić na takie vlogowanie, że chodzę i nagrywam. Co, jakoś tak. Może z czasem mi to przyjdzie. Nawet Andziaks czasem się krępuje w miejscach publicznych? No bo to jest takie dziwne. Nie wiem, idę do kasy i na przykład miałbym tu, o tak telefon, no czekajcie, o wezmę telefon i o coś takiego, że na przykład przepraszam, ile ta koszulka? 15 zł, 15 zł ta koszulka, moi drodzy, a można za 14,99? <laughs> Jedyne co, jak takie to, że GoPro mam na klatce i to samo nagrywa, to wtedy okej, ale tak, że z telefonem w ręce to no dziwnie, powiem wam, że dziwnie. Ostatnio coś nagrywałem, to się dziwnie czułem.
Choinki.
Tak fajnie wyglądamy.
Słodko, no. Hej, Maja!
Nie no, ale dzieciaka mają, no ładna dziewczynka.
Przywiozłam też te kubki do malowania. One są z Flying Tiger.
To chyba większość dzieci w takim wieku jest ładna, nie? Takim... Dopiero... Nie wiem, są na przykład brzydkie dzieci? Ja nie kojarzę. Czy widziałem jakieś brzydkie dziecko w takim wieku właśnie 3-4? Chyba nie. Ja na przykład byłem bardzo słodziutkim dzidziusiem. No. Ładny byłem. Naprawdę byłem ładnym dzieckiem, nie? <laughs> No. <laughs> Może to was dziwić, ale byłem ładnym.
Od razu kupiłam.
A to kto to jest? Ta osoba kto to jest?
Ale jest klimacik.
A, pewnie dziewczyna brata, czy coś w tym stylu. A czemu tu jest tak, że oni wszyscy są w tych samych ubraniach?
Wszyscy są na czerwono. Dziękuję bardzo.
No to chyba dziewczyna brata Wersow.
Fajna.
Co? Przepraszam bardzo.
Nie, no, uwielbiam sałatkę jarzynową, mogłabym ją jeść po prostu codziennie.
Mi to się te ich sterlicje podobają. Co oni dają za odżywki do tych sterlicji, że one im tak rosną? Jak często podlewają je?
I teraz musimy przypatrz się choince i zobacz, czy jutro rano się pojawią tam prezenty.
Co on... Nie kumam tego, nie? Czemu on tak robi?
Tam prezenty. Tak? On przychodzi w nocy i on tutaj zostawi prezenty albo tu, albo gdzieś schowa.
Tu pewnie zostawi gdzieś prezenty gdzieś tutaj. Znaczy teraz jeszcze nie ma prezentu, tak?
Dopiero jak się dzieci wyśpią.
Bo żeby zrobić coś takiego, to trzeba brodę włożyć sobie w jabłko Adama. Po co?
Wow.
A, dziwny, Tomko, nie wiem, dziwny scenariusz.
Yeah.
Bardzo dziwny.
Patrz, zjadł. Troszkę mleczka wypił.
No nie wiem, ich styl jakby do mnie nie siada. Ja się zaczynam przekonywać do Andziaks bardziej, wiecie? Podoba mi się ta relacja Lukiego z córką, a ci mnie jakoś tak nie przekonują. Coś takiego, ciężko mi to opisać, ale że z tych chyba vlogerek trzech, Makówka, Andziaks, Wersow, to Wersow najmniej mi teraz leży. A właśnie, jeszcze mówicie, że jest ten Jawor i on też robi vlogmasy, tak? Ja w ogóle tak nie śledziłem. Ale że on też ma dzieciaka.
Jest 6:30.
Ja najbardziej żałuję, że Dane i Majewski nie robią vlogów, bo nie robią. Szkoda. <laughs> Moje filmy o.
Pytacie, dlaczego nie dodaję snapów z Danielem, dlaczego jest ostatnio cisza? Cisza jest dlatego, że mamy kryzys. Zjebałam troszkę i zawiodłam Daniela, okłamałam. Absolutnie nie chodzi o zdradę. Ale stało się coś, co nie powinno się stać. Jak już podkreśliłam, nie chodzi o zdradę, chodzi o coś równie złego. Kłamstwo i brak zaufania. A mówię to publicznie tylko. Daniel nie chce mnie znać, bo zrobiłam coś równie złego jak zdrada dla niego, czyli brak zaufania i oszustwo. I mówię to publicznie tylko po to, bo mi nie wierzy i proszę o ostatnią szansę, tyle. Zrobię wszystko. Wszystko. I nie, nie chodzi tu o Rubin robi raban, bo wszyscy o nim piszą, a to był tylko DJ, ja się bawiłam na DJ-ce. Nie, nie chodzi o żadnego typa.
<laughs> Tu nagle jakiś Rubin, Raban. Nie wiadomo, o co chodzi. Ale oni, ja jestem ciekawy, co tam u nich. Oni też mają małe dziecko, nie? Gdzie ta Andziaks? Są jakieś wicki, co były w ciąży? To co jest właśnie najgorszy? Taki okres, co teraz jest Andziaks? Że zaraz będzie rodziła, to to jest najcięższy? Czy jest jakiś inny okres ciąży, że jest najcięższy? Że się na przykład człowiek najgorzej czuje?
W łóżku.
Początek najgorszy? A co się dzieje na początku? Jakieś osłabienie?
Połóg najgorszy? Najgorszy w ciąży jest poród rodzinny. Dwa razy mi odcięło, jak tylko zaczęła żona rodzić. W sensie zemdlałeś? O. A poród rodzinny to rozumiem, że ojciec jest przy porodzie, tak? Czy na przykład całą rodzinę zwołujecie? <laughs> Matka, babka. <laughs> Poród rodzinny. O kurde. No to musi być mega stres, nie? <laughs>
Sobie jeszcze. I nawet
Mirek Stabiński robi vlogmasy. Ja to widziałem, że jeden jakiś był. Mirek. Ale widziałem, że oglądał coś ten. Chyba że on ma kilka kanałów. Że oglądał multi.
Witamy serdecznie Vlogmas. Witam was bardzo serdecznie, czyli ja, Mirek Stabiński na kanale, zapraszam serdecznie, wystarczy.
On trochę ma spojrzenie jak Klaudeliza, uważam. Że coś ma takiego we wzroku jak Klaudeliza. <laughs> Ej, ale są podobni, <laughs> naprawdę. Klaudeliza. To jakiś inny ten odcinek.
To jest moja data urodzin, moim zdaniem. Nie poparta niczym, znaczy no swoim stanem oczywiście,
Ciekawe, czy jakby się urodziło 31 grudnia, to czy by nazwali Sylwester?
ale...
A ja nie wiem. Nie. Do pracy.
<laughs> Na pewno, na pewno.
Dobrze.
No, za kilka dni.
A o co chodzi im z tym, że pół centymetra, że 2 centymetry, o co chodzi dokładnie? Bo ja się nie znam na tej dziedzinie akurat.
Nie.
Kilka dni.
Już jest rozpinana, więc nie będę miała problemu z karmieniem.
Ja nie wiem, czy bym chciał na przykład... Nie, no chyba chciałbym być przy porodzie na przykład, jakby kiedyś się udało. Ja już jestem w takim wieku, że bardzo bym chciał mieć dzieciaka. No, ale nie piszcie mi takich rzeczy, że o, dziwnie się interesujesz, pewnie coś jest na rzeczy. Bo jeżeli człowiek się stara, a na przykład mu się nie udaje, to może być mu przykro, nie? Pamiętajcie o tym. Na przykład jak na przykład nigdy nie zadawajcie pytania, jak jesteście na przykład w rodzinie gdzieś, to jakiejś tam swojej siostrze czy coś, że kiedy dziecko, kiedy dziecko, kiedy dziecko, bo nigdy nie wiecie, może ta druga strona się stara, a nie może i może być im przykro. Hmm? No, to są takie ważne rzeczy. O, ale jak ja bym był przy porodzie i jakby już dziecko miało być, to bym puszczał taki soundtrack. O, czekajcie, Andziaks, poród.
Cześć kochani.
Ja jestem dziwny, co? Ja jestem dziwnym człowiekiem.
Ja wtedy bym myślał, że przychodzi jakiś wielki, wielki wojownik, nie? Ojej.
Ktoś tutaj krzyczy. Ktoś tu krzyczy.
A to rodzeństwa nie wpuszczają na salę porodową? Bo ojciec i matka mogą być, tak? Szkoda, bo to takie rodziny, syna też mogli dać.
Taka miała być? Niech sobie pan usiądzie, rozepnie koszulę.
Ojejku.
O, będzie karmił. <laughs> Dobra, nie oglądamy.